Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Margonem. Dzisiaj chciałbym wam pokazać drugi quest dzienny z Gwiazdki 2014. Quest zaczynamy od skrzatki Śnieżynki, tak jak poprzedniego. I musimy dojść do cioci Jadzi. Tak więc idziemy. Ciocia Jadzia znajduje się w domku na Zacisznej Polance. Wybieramy się więc do niej i wchodzimy do niej do domu. Ciocia Jadzia. Oj, cioci Jadziu, ty i te twoje żarty. Jak powinieneś się przestraszyć. I teraz musicie uważać, bo ciocia mówi wam, jakie musicie zdobyć foremki. Widzicie, w kształcie serduszka. A może wam się trafić na przykład w kształcie renifera. I musimy wiedzieć, co kliknąć. Tak więc idziemy do Polci. Znajduje się ona niedaleko stąd. Dobra, Polcia. Jesteśmy już u mamy Polci. I wybieramy u niej foremkę w kształcie serduszka i wracamy z nią do babci cioci Jadzi. Dajemy jej tą foremkę. A ona nas wysyła po kolejną rzecz. My dostaliśmy miód, który jest w wiosce pszczelarzy, ale moglibyśmy równie dobrze dostać albo masło, albo jeszcze jest coś w nizinie wieśniaków. Tak więc teleportowałem się do wioski pszczelarzy i rozmawiamy z Tobim i kupujemy miód za 225 złotych monet. Z miodem wracamy do cioci Jadzi. Dajemy jej miód. I teraz będziemy musieli zagnieść ciasto. Tak więc podchodzimy do stolnicy. Ja tu jeszcze czekałem, bo nie za bardzo wiedziałem, co zrobić. Nie przeczytałem ostatniego dialogu. I wybieramy opcję pierwszą. Tu mi wyskoczył jakiś błąd. Nie wiem z jakiego powodu, ale odświeżyłem grę. I musieliśmy poczekać 5 minut. No jeszcze nie, po tych 5 minutach mogliśmy już odebrać nasze ciasto i włożyć je do pieca. Tu przepraszam, zapomniałem wyłączyć ten obrazek z nagrywaniem, ale poprawię to w następnym odcinku.
Teraz musimy wstawić nasze pierniki do pieca. To więc wybieramy opcję pierwszą i musimy wrócić za 15 minut. Teraz musimy udać się do pieca i wyjąć nasze pierniczki. Wyciągamy je z pieca, wkładamy do słoika i teraz wracamy do śnieżynki. Jesteśmy już u śnieżynki i kończymy questa. I dostajemy 3,4 expa i płatki śniegu. Tak więc cześć, jeżeli się wam się podobało, to subujcie, łapkujcie i komentujcie.